Cześć kochani! Dziś poruszymy temat, a dokładnie odpowiemy sobie na pytanie, może nawet wspólnie. Jak brzmiałby główny motyw muzyczny w filmie o Twoim życiu? Zapraszam. Moje życie trochę już znacie. Wiecie, co przeżyłam, mniej więcej taką cząsteczkę malutką i co się w nim wydarzyło. Eee, I gdy zobaczyłam to gdzieś pytanie, od razu tak mnie zaciekawiło i od razu się zastanowiłam właśnie, jak brzmiałby główny motyw muzyczny w filmie o moim życiu. Ja jestem romantyczką, więc ja słucham głównie muzy- muzyki e, o miłości. E, i, I musi mnie coś poruszyć. Ja nie lubię nowoczesnych kawałków, dla mnie one są o niczym. E, kocham te stare, przedwojenne, e, takie no klasyki. E, I ostatnio słucham też muzyki operowej. E, I tak się zastanawiam, a jaki byłby główny motyw piosenki o moim życiu. I myślę, że choć spotykają nas takie cierpienia w życiu, to mój motyw muzyki byłby jednak szczęśliwy. Było, chciałabym, żeby to, co napisało mi życie, e, wiecie, jak zaczynają się takie e, te wszystkie e, Beethoven, Bach i takie różne, jest zawsze takie tu, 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 a później jest takie e, radosne. E, chyba tak by wyglądał mój motyw, tak by wyglądało moje życie. E, cieszę się, że to mogłoby tak wyglądać. Życie byłoby nudne, gdybyśmy byli wszyscy tacy sami, o czym często mówię. Byłoby nudne, gdybyśmy w życiu e, mieli wszystko. Nudziłoby nas to w końcu. I, i w końcu by nam czegoś e, brakowało i tak koniec końców coś by było źle, bo, bo, bo nagle by było za dużo arbuzów i nagle arbuzów już nie jem, choć kocham arbuzy. I, i tak sobie myślę, że to, co mamy w życiu i co nam niesie los, jest tak niezwykłe i piękne zarazem. Um, tutaj chciałabym się też odnieść do tego bólu, który mamy. Wiem, że ból, który nas spotyka w życiu, jest czasem nie do opisania. Nie dajemy sobie z nim rady, załamujemy się. Czasem myślimy o śmierci. Czasem chcemy, aby to wszystko się skończyło jak najszybciej, bo nie potrafimy dać sobie rady. I nieważne, kto się znajduje przy nas, czy mamy bliską osobę, czy nie.
To jest tak, takie cierpienie, że, że nie potrafimy sobie z nim poradzić do końca, ale też wiem, że są chwile w życiu, kiedy patrzysz na niebo i mówisz, to jest to miejsce, w którym chciałabym być, chciałbym być, to jest to miejsce, do którego dążę, albo w wyobraźni widzę miejsce, w którym chcę być i o którym myślę każdego dnia. Ja ostatnio, kiedy miałam taką smutną chwilę w życiu, było mi jakoś gorzej, tak nie bardzo mogłam się pozbierać do kupy, puściłam sobie słuchowisko takie i usłyszałam tam słowa i życzę każdemu, żeby przetestować to ćwiczenie i sprawdzić, bo to naprawdę dało mi takiego mocnego kopniaka. Ćwiczenie polega na tym, aby zamknąć oczy, posiedzieć w spokoju chwilę, następnie wyobrazić sobie miejsce, w którym chcielibyśmy być. Nieważne, jakie to miejsce jest, czy to jest plaża, czy to jest pokój, czy to jest dom rodzinny, miejsce, w którym czujemy się, w którym czujemy się dobrze, bezpiecznie, jest miło i przyjemnie. I wyobrazić sobie, gdy już jesteśmy w takim miejscu, wyobrazić sobie mm, nas, kiedy byliśmy malutkimi, malutkimi dziećmi, e, takimi niewinnymi, z czasów właśnie dzieciństwa. Podejść, przytulić i powiedzieć, że kocham cię. Kocham cię tege, tego malutkiego. Kocham cię e, za, za te warkoczyki może, które miałaś w dzieciństwie. Kocham cię za te oczka, które są takie piękne, za samochodziki, którymi wtedy się bawiłaś. Kocham cię po prostu. Przytulić cię oczami wyobraźni i powiedzieć, że kochamy siebie nawzajem. E, I gdy mamy takiego doła, spojrzeć na to dziecko, które jest gdzieś daleko w nas i popatrzeć, czego ono oczekiwało od życia, czego chciało, może jakie miało plany. Może kiedyś, kiedy byliśmy malutcy, obiecaliśmy coś sobie. Coś, co miałoby wpłynąć na nasze całe życie. Coś, co, co mogłoby zmienić nas. I świat, na który patrzymy. Bo często jest tak, że gubimy się w tym, co się dzieje dookoła nas, gubimy się w tym, co świat nam niesie. Czasem patrzymy na to wszystko, ktoś ma, to ja też powinnam mieć, a może to już powinno być, a może tamto. Stresujemy się przyszłością, przeszłością e, i tak ginie nasza teraźniejszość. A może to dziecko właśnie, które jest gdzieś tam głęboko, pokaże nam, kim jesteśmy, do czego dążymy, może przypomni nam o wartościach i o tym, o czym całe życie myśleliśmy, że chcemy zrobić, a nie robimy, bo zapomnieliśmy o tym. Bo może już się to wydarzyło, tamto, jestem za stary, jestem za młody, jestem taki, śmaki i owaki. A może właśnie nie jesteś. Więc yy, dziś życzę Ci, aby spojrzeć yy, Oczy tego dziecka. Przypomnieć sobie, o czym marzyło, czego chciało, e, jakie miało plany na przyszłość. Mm, przypomnieć, co kochało, co lubiło i może cofnąć się przez chwilę do tego momentu i może przypomnieć sobie, że w czasach dzieciństwa, kiedy byłeś taki malutki, kochałeś rurki z kremem, z bitą śmietaną. I pójść na te rurki. Rurki! <laughs> I spróbować tego, tego dziecka, które masz w sobie. Mm, jak to się odnosi do y, ścieżki dźwiękowej w moim filmie <laughs> na temat mojego życia. Um, a także, że koniec końców, kiedy łatwiej jest nam pamiętać złe rzeczy, cierpienie się lepiej pamięta niż takie dobre i, i jedna chwila cierpienia potrafi zniszczyć całą masę chwil szczęścia, ale takie chwile właśnie w dzieciństwie, chwile takiego prawdziwego szczęścia, które trwały, warto sobie w życiu przypominać e, i warto nimi żyć. I kiedy jest ci źle, a wiem, że kilka z Was pisze do mnie, że czasem ma gorzej, czasem ma gorszy dzień. Um, czy to jest złota rada? Nie wiem, ale spróbuj. Mi pomogło, dało mi trochę siły. Um, I chciałabym, żeby właśnie ta Wasza ścieżka, ten motyw muzyczny w Waszym filmie, o Waszym życiu, był trochę powiązany z tymi myślami tego dziecka, z myślami tego, co się wydarzy, ze szczęściem, również i z cierpieniem, które niesie ze sobą życie, bo to nadaje takiej prędkości. A później możemy się delektować spokojem i szczęściem, a następnie przyjdzie znowu burza i to, wiecie, zburzy czasem wszystko. Ale nie ma co się przejmować, bo nadal jesteś sobą. Nadal możesz spojrzeć na to dziecko, pokochać siebie i to, że masz siebie przy sobie, kochasz siebie, to jest bardzo dużo. I to może zburzyć wszelkie góry, może złapać burzę w ramiona, ścisnąć i, i, i wypełnić słońcem całe niebo. Dziś taki mm, tajemniczy film. <laughs> Tak przyszło mi na myśl, jak zobaczyłam to pytanie, chciałam o tym powiedzieć. Um, I tego Ci życzę. Tego Ci dziś życzę w ten czwartek. Um, Spróbuj być z sobą sam na sam, posmakować, zdobyć się. I ja jak patrzę, jak jeden raz czy dwa razy wykonałam to ćwiczenie i cały czas mam w głowie tą dziewczynkę i te jej marzenia, tą głową pełną marzeń, pełną sekretów, takiego ciekawości świata.
Tyle chciałaby zobaczyć i tyle zwiedzić. A to przecież jestem ja. Tylko głęboko ukryta, bo problemy codziennego świata, które czasem sobie sami tworzymy, które czasem same się tworzą dla nas, mm, przygniatają mnie. A czasem gubimy tak naprawdę to całe szczęście, które jest w nas. Dziękuję za dziś, miłego weekendu i do usłyszenia ponownie we wtorek. Pa, pa. Całuję, ściskam gorąco.